To się skończy albo dymisją, albo rozpadem koalicji rządzącej. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Pan premier Donald Tusk chciał zabrać głos, tak? Nie? Wręcz przeciwnie? Czyli odniosłem mylne wrażenie. Przepraszam, przepraszam. Najwyższy już czas odejść w niesławie.
Bardzo dziękuję Państwu za aktywność na kanale, dziękuję za polubienia, za liczne komentarze, dyskusje, za subskrypcje, za wsparcie. To wyrażane poprzez wirtualną kawę i super podziękowania tutaj na YouTubie. To bardzo miłe, to bardzo znaczące. Link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. A w politycznej Polsce wrze na korytarzach sejmowych, wrze na korytarzach w KPRM-ie, na Alejach Ujazdowskich wrze. W piątek w Sejmie odbył się blok głosowań, w ramach którego zwrócimy uwagę na dwa konkretne projekty, a szczególnie na jeden, który doprowadził do kolejnego niezwykle poważnego kryzysu w koalicji rządowej i nikt nie udaje, ani Donald Tusk, ani Szymon Hołownia, że wszystko jest w porządku. Ci politycy, a szczególnie premier Tusk, nie robi dobrej miny do złej gry, tak jak miał to w zwyczaju robić w przeszłości. Po prostu wychodzi do dziennikarzy i mówi, że sytuacja, która się wydarzyła, bardzo mu się nie podoba. Idzie na rozmowę do marszałka Sejmu Szymona Hołowni, a z tej rozmowy wychodzi, no jak relacjonują media, w milczeniu i z nosem na kwintę. Co się wydarzyło? W Sejmie odbyły się dwa głosowania, które koalicja rządząca przegrała. Oczywiście jeszcze przed głosowaniami nigdy nie jest powiedziane, jak ostatecznie będzie wyglądał ich wynik, natomiast bardzo często można przewidzieć, wiedząc jak wygląda większość rządząca, czy dany projekt przejdzie, czy nie przejdzie, czy zostanie odrzucony w pierwszym czytaniu, czy też zostanie przesłany do prac w sejmowych komisjach. Pierwsza propozycja to jest inicjatywa obywatelska, projekt obywatelski przygotowany przez, można tak to nazwać, katechetów, który zmierza do odkręcenia reformy edukacji wprowadzonej przez minister Barbarę Nowacką. Chodzi o to, aby do szkół przywrócić obowiązkowe nauczanie 2 godzin lekcji religii lub etyki w tygodniu, a dodatkowo, żeby ocena z religii lub też etyki była wliczana do średniej. Minister edukacji wprowadziła rozporządzeniem takie zmiany, że teraz ograniczono nauczanie lekcji religii i od poprzedniego roku szkolnego ocena z religii nie jest wliczana do średniej. Stowarzyszenie Katechetów przygotowało projekt ustawy, pod którym podpisało się ponad 500 000 obywateli, no i wczoraj odbyło się pierwsze czytanie. Lewica, co nie jest zaskakujące, złożyła wniosek, aby ten projekt dotyczący religii w szkołach odrzucić już w pierwszym czytaniu, ale okazało się, że posłowie są innego zdania. Propozycja została skierowana do dalszych prac w sejmowych komisjach. Nie oznacza to, że zostanie przyjęta. Ja zakładam, że na dalszym etapie zostanie odrzucona, ale to jest pewnego rodzaju sygnał do obywateli wysłany także przez część koalicji rządowej. Oczywiście nie mówimy o lewicy, sygnał mówiący, że Obywatelskich projektów nie odrzucamy od razu, chociaż poudajemy, że nad nimi pracujemy i do kosza możemy wyrzucić je później. No i to już był pierwszy taki sygnał mówiący, że w tej koalicji coś jest nie tak, że się panowie nie dogadali, że Czarzasty składa wniosek, a ludzie Tuska i Hołowni i Kosiniaka-Kamysza go odrzucają. To pierwszy sygnał pokazujący, że tam coś nie gra. Ale prawdziwa awantura jest związana z drugim projektem ustawy. To z kolei jest projekt bardziej prestiżowy, no bo tutaj to, że koalicja rządowa przegrała to głosowanie, to jest porażka w kontekście sporu wojny politycznej z prezydentem Karolem Nawrockim, bo chodzi o projekt prezydencki. Prezydencki projekt dotyczący Centralnego Portu Komunikacyjnego, który to projekt jest przywróceniem pierwotnej wersji CPK jeszcze sprzed okrojenia tego pomysłu, zanim pełnomocnikiem rządu do spraw CPK został największy przeciwnik CPK Maciej Lasek, no i sprawił, że ten projekt jest dzisiaj projektem kadłubkowym. Wiele wskazywało na to, że propozycja prezydenta Karola Nawrockiego wyląduje w koszu. Dość oczywiste było, że prezydent proponuje własne projekty, taka jest jego forma kohabitacji z tym rządem, wetuje, a następnie proponuje swoje własne inicjatywy, ale rządzący to, co Nawrocki proponuje, odrzucają, żeby pokazać, kto w Polsce rządzi i ograniczyć jego rosnący apetyt na coraz większe wpływanie na sytuację polityczną w Polsce. W Sejmie doszło do ogromnego zaskoczenia. Stało się inaczej niż przewidywano i część polityków obozu rządzącego zagłosowała wbrew tym właśnie oczekiwaniom. Część posłów zagłosowała przeciwko wnioskowi Lewicy i tutaj Lewica znowu była tym klubem, tak jak w przypadku projektu dotyczącego religii, który złożył wniosek o odrzucenie prezydenckiego projektu w pierwszym czytaniu. Natomiast nieoczekiwanie przeciwko temu wnioskowi zagłosowało 7 posłów Polski 2050. Co ciekawe, co znamienne i co symboliczne, wśród tej grupy był lider ugrupowania, marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Donald Tusk wyszedł później po mediów, było widać, nie udawał, nie ukrywał, że jest rozwścieczony na koalicjanta i taka sytuacja mu się bardzo nie podoba. Politycy PiSu triumfowali, współpracownicy prezydenta Karola Nawrockiego również. A o tym, co wydarzyło się za kulisami i jaką naprawdę wściekłość kierownika wywołała taka postawa Polski 2050, o tym pisze portal Onet. Tak wściekłego Donalda dawno nie widziałem, przyznaje w rozmowie z portalem jeden z ministrów. Według innego informatora obecnie nastrój w obozie władzy jest taki, że tu cytat, to może być początek końca koalicji. Część rozmówców z rządu twierdzi, że premier był o krok od tego, aby ogłosić, że od dziś koalicja jest mniejsza o jedno ugrupowanie. Co ciekawe, Donald Tusk miał się obawiać wolty i już wiele tygodni temu w nieoficjalnych rozmowach miał przestrzegać koalicjantów przed popieraniem prezydenckich inicjatyw, bo to się skończy dymisją rządu. W rozmowie z dziennikarzami wcześniej Donald Tusk oświadczył, że nie akceptuje głosowania posłów w tej sprawie oraz traktuje tę sytuację jako zły znak. Po konferencji prasowej Donald Tusk miał się udać do gabinetu marszałka Sejmu Szymona Hołowni i według relacji stacji TVN24 Tusk z tego gabinetu wyszedł w milczeniu. Jak się tłumaczy Szymon Hołownia? Trochę próbuje łagodzić te nastroje, mówi, że prezydencki projekt dotyczący CPK zawiera wiele błędów i w dużej części jest to powielenie obywatelskiego projektu dotyczącego CPK, bo tak właśnie jest. Natomiast Hołownia mówi, że to, że on i jego posłowie podnieśli rękę za tę propozycją, to nie jest żadna polityczna deklaracja, to jest po prostu deklaracja, że nie chcą odrzucać tego projektu na starcie, chcieliby nad nim pracować, udoskonalać go, no i być może dyskutować nad tym, w jakiej formie mógłby wejść dalej. Szymon Hołownia mówi, to nie jest uchwalenie ustawy, a my nie uchwalamy ustaw z opozycją, tylko z koalicją rządową i posłowie u nas zdecydowali, jak zdecydowali, mówi, że w jego klubie w tej sprawie nie było dyscypliny. Dodał, że Komisja Infrastruktury, do której teraz trafi projekt, chce pracować nad ustawą, żeby wykazać absurdy, które się w niej znajdują, czyli Szymon Hołownia tak trochę koncyliacyjnie mówi Tuskowi: Donaldzie, nie denerwuj się, to nie jest sygnał wysyłany do PiS-u i do Nawrockiego, że chcemy się dogadywać, my tobie właściwie robimy przysługę, no bo będziemy teraz pracować nad ustawą i wszyscy Polacy zobaczą, jaka zła jest ta ustawa. Natomiast wściekłość Donalda Tuska jest zrozumiała, bo to jest porażka prestiżowa, to jest porażka w sporze z prezydentem Karolem Nawrockim, bardzo mocny sygnał wysłany do opinii publicznej i nieważne, co mówi Szymon Hołownia, jak się tłumaczy, Polacy odbierają to jednoznacznie. W Sejmie, w koalicji jest opozycja wobec samego Donalda Tuska. Są ludzie, którzy potencjalnie pod różnymi warunkami, ale jednak dopuszczają do siebie myśl, że można się z PiS-em, z Karolem Nawrockim jakoś dogadywać i to dzieje się w kontekście zbliżającej się zmiany na fotelu marszałka Sejmu. Hołownię Czarzasty ma zamienić już za około 1,5 miesiąca i takie podgrzewanie atmosfery, podgrzewanie tej wrzącej zupy przez Szymona Hołownię na pewno nie sprawia, że Donald Tusk jest spokojny, bo on cały czas ma z tyłu głowy to, że lider Polski 2050 jeszcze jakiś czas temu wcale tak jednoznacznie do tematu wymiany na Czarzastego nie podchodził. Pamiętamy różne wypowiedzi Szymona Hołowni, który sugerował trochę naokoło, trochę dwuznacznie, ale jednak, że bardzo mu się rola marszałka Sejmu podoba.
I ta zmiana, wymiana z liderem lewicy nie jest czymś, czego można być pewnym na 100%. Tak czy inaczej, sytuacja w koalicji jest bardzo ciekawa. Ostatni czas to było trochę uspokojenie nastrojów, konsolidacja wokół Donalda Tuska wobec silnej władzy Karola Nawrockiego. No ale okazuje się, że to była tylko taka chwilowa cisza przed burzą prawdopodobnie, a przed nami kolejne głosowania i zobaczymy, jak wtedy zachowa się Polska 2050. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału, bo algorytmy YouTube'a szaleją i cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.